Renault Megane RS
drugiej generacji z silnikiem od 3 RS. Samochód posiadam 2,5 roku. Fakt faktem coś innego na polskich drogach, niespotykany. No ale to jest dalej Renault i to jest dalej Renault Megane żelazko, pospolicie uważane, z dwulitrowym turbo doładowanym silnikiem, więc nie jeden się zaskoczył, bo jest to no, oryginalne Megane RS. Sleeper, bo jakby nie patrzeć, dużo ludzi się przystawia do tego samochodu, jak widzi dwie końcówki wydechu z tyłu, które są umiejscowione centralnie, bo myślą, że to albo 1.9 diesel, albo 1.5 diesel, tylko po prostu w pakiecie RS.
Seryjnie co 225 koni miał ten wóz.
Seryjnie 225 na silniku z 2 RS. 3 RS był mocniejszy, generował 250 koni. Mój jest jeszcze mocniejszy, 300 i 400 N, spowodowane hybrydą, intercoolerem oraz dolotem i programem. Tak, wydech też jest dłubnięty, 2,75 cala z downpipe'em. Program jest tak napisany, żeby nie strzelała ogniem już, bo było tak, że ziała ogniem, były popsy, no ale niestety urwało zawór. Stąd też program został od nowa napisany przez moich znajomych z Warszawy. Od roku jest to samochód niezawodny, odpukać. Tak. Kupiłem, wiadomo, samochód seryjny był bez żadnych dokładek, tylko że bez dokładek ten samochód wygląda jak drwal bez brody, czyli no mocno średnio. Stąd też pojawił się Maxton, przez moment Maxton. Z Maxtona zostały tylko progi, ze względu na to, że przednia dokładka poddała się w zimę. Po prostu uderzyłem w bryłę śniegu, która no, połamała dokładkę. A tylny dyfuzor według mnie za 700 zł, który jest samoblendą, kawałek plastiku, który idzie przez zderzak, no nie jest warty 700 zł. Przez co przednia dokładka i tylnia dokładka są zaprojektowane i wykonane przez mojego znajomego z Łochowa.
Daniela. Są z jakiegoś tam ABS-u, czy tam jakiejś płyty. Wytrzymalsze dużo bardziej od plastiku, który stosuje Maxton. Aczkolwiek no nie prezentują się tak ładnie jak Maxton, no ale też i cena jest inna. Jest to wersja przedliftowa, czyli 2004 rok produkcji, pierwszy wypust Renówki RS, bo później był polift w 2006 roku, wtedy dostała inne lampy z przodu, inny zderzak z przodu i inne lampy z tyłu. W moim przypadku już są to lampy poliftowe, ponieważ są dużo ładniejsze niż wersja przedliftowa. Już mamy przetłoczenie z ułożeniem świateł w ten sposób. Przedliftówka miała je włożone w pasy i były to proste lampy stosowane również w zwykłych wersjach 1.6 czy 1.4. Poliftowe też są praktycznie takie, są identyczne jak w zwykłej wersji, ale dużo ładniejsze, dlatego są założone. Niestety jakiś czas temu miałem przygodę, wracałem z pięknej mojej ulubionej pracy i niestety sarna mi wybiegła i zderzak, lampa oraz błotnik no ucierpiało, dlatego są wymienione. Na ASO były zamawiane, ściągane prosto z Francji i lakierowana również była w ASO. Nie będę ukrywał, że gdyby nie poprzedni właściciele tego samochodu, z którymi utrzymuję dalej kontakt, bo obiecałem, że będę o niego dbał i będę im relacjonował to, co się dzieje z samochodem, to bym tego nie złożył pewnie w ASO i nie polakierował w ASO. To dzięki nim i ich znajomościom, bo też gustują w renówkach i jeżdżą renówkami, pewnie byłby złożony na używanych częściach, a tak jest na nowych z ASO i polakierowany jest w ASO za całkiem dobre pieniądze, przez co kolor praktycznie się nie różni od całego samochodu. Wiadomo, to jest pomarańczowy, czyli zderzak czy błotnik bądź maska potrafi się różnić, ale to trzeba się pogodzić z tym, że kolor jest charakterystyczny i wyraźny, przez co no, coś tam może nie grać. Tak, to nie jest kolor czarny, że spasujemy go z każdym elementem, tylko coś jaskrawego, gdzie lekka inna warstwa lakieru, powiedzmy, i bezbarwnego, i już ten odcień jest delikatnie inny. Koło jest to OZ Ultra Leggera, czyli koło typowo torowe, dość mocno lekkie. Wiadomo, czym mniejsza masa nieresorowana na samochodzie, tym lepiej. Założone są dystanse, fakt faktem trzeba je wyrzucić, bo koło, nie wiem czy widać, wystaje delikatnie poza nadkole. No, jest to jeden chyba powód, dla którego można mi zabrać dowód rejestracyjny. A kolejna ciekawa ciekawostka, ona jest szersza z przodu, węższa z tyłu. Dlatego jak dystanse są z przodu takie same i z tyłu takie same, to z przodu koło wystaje, a z tyłu się chowa. Węższy tył, szerszy przód. Na torze przód wyciąga, dupa nachodzi, przez co jest dużo przyjemniejsza jazda na torze tym samochodem.
2 litry turbo z Renault Megane 3 RS, na turbinie z 3 RS, w wtryskach z 3 RS, z downpipe'em, z zimnym dolotem wyprowadzonym na stożek, ze sportowym układem upustowym, czyli DV-ko od ProPerfecta, przez co mamy efekt, różnie na to mówią ludzie, flopa, tak, że samochód robi jak japoński 2JZ czy airbag. Więc całkiem fajne wrażenia akustyczne. Serwisówka nam mówi wyjęcie silnika i dopiero wymiana rozrusznika, no bo jak widać rozrusznik jest pod turbo, przez to no, wymiana jego jest praktycznie niemożliwa bez wyjęcia motoru, tak? Ale to już mój znajomy, który serwisuje ten samochód na bieżąco, Damian, zna ten samochód już praktycznie na przelot i budowę tego samochodu. Już wymieniał raz rozrusznik, więc dla niego to też nie jest problem. Ciekawostka, nie wyjmował silnika do tego, więc jakiś tam swój sposób ma.
Jest patencik na to jednak.
Jest patencik.
Korek oleju.
Korek oleju. Ciekawostka kolejna. Przy normalnej jeździe nie weźmie ani grama, przy pałowaniu potrafi sobie zaciągnąć olejem. Wiadomo, jak to silnik turbo, ci co mówią, że silniki turbo nie biorą oleju,
Kłamią.
kłamią po prostu. To nieważne, czy mamy 1.8 turbo, czy mamy 2.7 biturbo od Audi, czy 2 litry Renault. Każdy silnik w większej bądź mniejszej ilości weźmie ten olej ze względu na tą turbinę, tak? Więc pobór oleju przy pałowaniu jest jeszcze w miarę normy, bo jest to 100 ml na 1000 km, więc tak naprawdę 10 tysięcy km dolać można litr. Tylko że ten samochód nie robi 10 tysięcy, tylko olej jest wymieniany 7-8 tysięcy kilometrów i jest to Liqui Moly 5W50. Typowo, żeby trzymał temperaturę, bo wiadomo, tłustej wody nie lejemy do samochodu, żeby ten samochód nie stracił smarowania, bo to nie jest samochód 1.6 czy 1.4, którym przemieszczamy się z punktu A do B, tylko po prostu samochód aż się prosi, żeby mu dodać lekko gazu, nie łamiąc oczywiście przepisów ruchu drogowego i przepisowo do 90 się w miarę szybko rozpędzić. <laughs> Można?
Można jak najbardziej.
Tak jak powiedziałem, nie chamsko, a z klasą. Przykopcić może ze względu na to, że jest podlana paliwem, żeby było bezpiecznie dla silnika, żeby AFR jakoś nie był mega wysoki, dlatego jest zalana paliwem. Stąd też piję tego paliwa jak no po prostu dużo, ale też jest bezpiecznie dla silnika, przez co mam pewność, że tłok mi nie spłynie w czasie jazdy. Niektórzy mówią, że kopci jak diesel, ale mi to nie przeszkadza. Po prostu czasami częściej trzeba myć klapę bagażnika, bo wali sadzą i jest cała ciemna. No ale kto by nie powiedział, AFR w silnikach turbo jest bardzo ważny, bo jak ktoś nieumiejętny wystroi ten samochód i AFR jest za niski, często można spotkać się z tym, że tłok spływa pod względem temperatury, a paliwo chłodzi silnik, więc tu jest bezpiecznie. Mi tam nie przeszkadza, ludzie mówią, że śmierdzi, no ale to im przeszkadza, a nie mi. <laughs> Kierownica obszyta przez mojego też dobrego znajomego, z którym się poznałem właśnie na grupie od Renault. Też fajnie fituje pomarańczowy kolor z karoserią i z wnętrzem. Jest to full Alcantara. Do tego zostały dołożone zegary ciśnienia oleju, temperatury oleju i ciśnienia do ładowania cyfrowe, więc mamy ten samochód zabezpieczony pod względem temperatury i ciśnienia, żeby no ten silnik nie umarł jak najszybciej. Niestety pod wpływem temperatury, który panuje w silniku, bo jest niemiłosiernie gorąco, czujniki najprawdopodobniej przestały działać, dwa, czyli te najważniejsze, temperatura oleju i ciśnienie oleju aktualnie nie działają. Działa jedynie doładowanie, no ale to jest kwestia wymiany czujnika, tak? Więc chwila, moment i z powrotem wrócą do żywych. O co chodzi z pasami? Pasy bezpieczeństwa w kolorze czerwonym, pomarańczowym, zależy jak na to patrzeć. Były w kolorze czerwonym bądź czarnym. Akurat ja mam czerwone, więc to fajnie też się trafił konflikt, że mam czerwone. Zmieniona jest również gałka zmiany biegów na aluminiową RS. Bezdotykowy, bezkluczykowy dostęp do samochodu, też fajna sprawa. Jakby nie patrzeć, jest to samochód innowacyjny, jak na 2004 rok. Zawieszenie, które jest zastosowane w samochodzie, pozwala na jazdę na co dzień, bo jest to Eibach Pro Kit na amortyzatorze z wersji Cup. Kapówka, czyli wersja dużo bardziej przystosowana pod tor, bo jakby można podzielić Megankę, to nie jest to, że to był jeden tylko samochód. Były tak samo jak mamy BMW M, BMW M Pakiet i tak dalej. Mamy wersję cywilną, znaczy cywilną, taką zwyczajną, czyli jak moja, bez szpery na płytkach, bez foteli Recaro, bez właśnie lepszego zawieszenia. Później była wersja Cup, czyli mieliśmy już wersję z innym zawieszeniem, niższym.
Ze szperą i z fotelami Recaro i do tego jeszcze była najbardziej torowa wersja, czyli R26R, która miała na przykład, można było spotkać ją w wersji, żeby nie miała tylnej kanapy, tylko miała roll bar. Samochód typowo przystosowany do jazdy i tylko i wyłącznie na torze. Brembo z przodu, czterotłoki na tarczy 280 starczają do jazdy na co dzień, jak i na torze, bo wersja Cup miała takie same hamulce, tylko w innym kolorze. Wersja cywilna miała szare hamulce, szare zaciski, a wersja Cup miała je czerwone, przez co można było rozpoznać, jeśli była wersja Cup, miała czerwone hamulce i szperę, a zwykła ma siwe hamulce i bez szpery, tak? Ja akurat mam żółte, bo taką miałem wizję, żeby były żółte i kontrastowały do samochodu. Ludzie mówili, żebym pomalował je w kolor z samochodu, właśnie żeby były pomarańczowe bądź czerwone, ale nie chciałem ze względu na to, że wszystko by się zlewało ze sobą.
Zimne łokieto i lecimy, wyjeżdżamy z parkingu. Jest kawał sprzętu.
Mogłoby być lepiej, no ale co zrobić.
Ale już te 300 koni czuć, naprawdę.
Można podłubać jeszcze, dołożyć do ładowania, bo doładowanie jest teraz odcięte, jeździło na 1,1 bara. W piku teraz mamy 0,9, więc jest jeszcze potencjał na to, żeby ją podkręcić, żeby przełamać barierę 300. No ale czy to jest sens w przednio-napędowym samochodzie? No nie powiedziałbym, no bo i tak z trakcją, przenieść trakcję 300 koni na asfalt w przypadku przednionapędówki jest ciężko, bo nawet dobra opona, w tym przypadku Pilot Sport 4, no nie ma ciężko, tak? Jedyną rzecz, która ratuje ten samochód, jest kontrola trakcji. Fakt faktem, seryjnie Meganka ma coś takiego, że kontrolę trakcji można jej wyłączyć tylko do 50 na godzinę, a później z powrotem wraca do tego, żeby było, Jezu, jak oni jeżdżą, było, żeby z powrotem była uruchomiona, tak? Czyli do 50 nie mamy kontroli trakcji i później z powrotem wraca. W moim przypadku jest już ona cyfrowo odpięta, czyli cały czas mam w pełnym zakresie obrotów i prędkości odpiętą kontrolę trakcji. Teoretycznie idzie to zrobić komputerowo, ale nie każdy to potrafi. No, akurat chłopacy, którzy mi stroili samochód, to potrafią, więc mam odpiętą kontrolę trakcji na stałe. Znaczy mam możliwość odpięcia kontroli trakcji na stałe, tak? Bo jako tak to normalnie samochód,
I on posiada.
tak, i on normalnie posiada, więc to, że nie to, żeby tam jest w pełni cywilizowany, ABS, kontrola trakcji, wszystko jest.
Wszystko jest normalnie w samochodzie tak, jak powinno być. Nadeszły upały, tak? Czyli mamy aktualnie 25 stopni Celsjusza na zewnątrz, a w samochodzie przestała działać klimatyzacja, ponieważ no, rozszczelnił się gdzieś układ, no i cały dwuczynnik po prostu w powietrze, w eter się ulotnił, no i czeka mnie serwis klimatyzacji, więc no, kolejne koszta związane z tym samochodem, ale i tak zbliża się serwis olejowy, więc wszystko za jednym zamachem będzie robione. Mam aktualnie 6000 przejechane, 6380 dokładnie, więc za 2000, nie no, za 2000 pewnie będzie serwis olejowy, więc wszystko za jednym zamachem się zrobi. Byle nie było upałów po 30 stopni, bo będzie dramat. Ludzie często się zastanawiają, czemu ona ma ten swój charakterystyczny upust powietrza. Nie chciałem blow-offa, bo to by było coś takiego, że lekko dodaję gazu i byłoby coś w tym stylu, tak?
Za każdym razem tak naprawdę.
Tak, no a u mnie jest dopiero jak ją załadujemy turbinkę. Jadą sobie 40 na godzinę.
Nie możemy tu niestety przyspieszyć.
Oczywiście jest to niemiecka droga szybkiego ruchu, nie niemiecka autostrada, bo wiadomo, na niemiecką autostradę z Ciechanowa trochę daleko.
Tak jest. Jeszcze budżet nie pozwala na to, żeby nagrywać materiały poza krajem, poza granicami. Ale przyjdzie i na to czas.
Wiadomo, rozwija się kanał, rozwijają się możliwości. No i wiadomo, czym większe możliwości i większy kanał, tym więcej nam pozwala.
Tak jest.
O.
Jest kocur.
Czym więcej na wyższych obrotach przytrzymamy samochód, tym większa szansa na to, że on nam załaduje z wydechu. Z jednej strony fajnie, bo tego to nie jest tak jak w E46 czy w innych BM-kach, że zagramy sobie program i robimy tak i mamy tylko bu, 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 bu.
Dokładnie, to zejście ze strzałami i to wszystko.
A tu mamy w różnych, o, samochód na sztywnym zawieszeniu i od razu lekka hopka.
Chociaż i tak to zawieszenie jest wygodne. Tu tak naprawdę jak jedziemy, to po tych tutaj naszych studzienkach nie jest aż tak czuć, że to jest powiedzmy takie mega twarde zawieszenie. Więc ten komfort nie uległ zmianie, tym bardziej to Francuz, więc tu komfort jest na bardzo wysokim poziomie.
No, Francuz, komfort na wysokim poziomie, tylko szkoda, że wykonanie jest na słabym poziomie, bo wszystko skrzypi, trzeszczy, skacze. Także to nie to, że francuskie samochody mają to do siebie, że no spasowanie w nich to jest najgorsza rzecz, która w nich jest po prostu.
Pozdrawiamy pana na rowerze.
Więc no, spasowanie elementów w samochodzie najgorsza rzecz, jaka jest, bo jeśli chodzi o właściwości jezdne i tego, jak ten samochód
Zwolnij, kurwa, bo tam stoją. <laughs> Ale jest, naprawdę.
No i tutaj właśnie mamy to, o czym mówiłem, że mogę pozwolić sobie odpiąć trakcję powyżej 50 na godzinę, bo w przypadku jakbyśmy mieli to automatycznie, który komputer sobie reguluje, no to byśmy mieli 50, kontrola trakcji by wróciła do normy i pewnie by nam ucięła możliwość dalszego rozpędzania się. No bo wiadomo, lekki uślizg kół i od razu mamy dławienie silnika programem, tak?
Auto pilnuje, żeby cię nie zabić, podczas gdy ty chcesz jednak to zrobić.
Tak,
Ale tutaj taki, można powiedzieć, kaganiec po to, żeby cię złapać i jednak...
dokładnie. Znaczy ogólnie jeśli chodzi o to, czy ono chce cię zabić, czy nie, bo ono nie ma tendencji do tego, żeby sobie zachowywać się w jakiś dziwny sposób, typu wypłużyć przodem, czy uciec dupą. Wiadomo, na torze ten samochód został w jakimś stopniu zaprojektowany pod tor i nie ma co to kryć, bo najwięcej samochodów typu Renault, znaczy Renault, Meganki czy Clio, nie licząc Hondy, robią najlepsze czasy na track dayach czy na różnych tych wszystkich imprezach, gdzie można sobie pojeździć trochę szybciej po torze. No i Meganka czy Clio, to tak jak właśnie Honda, są to samochody, które mają robić jak najlepsze czasy właśnie w takich warunkach, tak?
Dokładnie. No auto tak naprawdę stworzone do tego, żeby tu kierowca miał jakby największe, no pokazał swoje największe możliwości.
Tak.
Może nie na drodze publicznej, ale na torze. Lecz powiem szczerze, co by nie mówić, takie auto po prostu no daje mega frajdę, więc
No to wiadomo, to jest przedni napęd, czyli tak czy siak jest ta tendencja do tego, żeby ona sobie płużyła i czasami jest tak, że jedziemy w zakręcie, dodamy gazu, ona nie skręci, tylko pojedzie prosto. No ale to trzeba się z tym liczyć i dawkować to, żeby w zakręcie nie dawać jej pełnego doładowania, tak? Tak jak wcześniej powiedziałem, ten samochód jest szerszy z przodu, węższy z tyłu, żeby na torze można było ją z masy wyrzucić, żeby ta dupa nachodziła w ten sposób i zniwelować ten efekt płużenia. No ale to wiedzą tylko ci, którzy jeżdżą tymi samochodami po torach i wykorzystują ich pełen potencjał, bo na drodze publicznej nie wykorzystamy tego, co ten samochód może nam zaoferować na torze, no bo jak widać, no, mamy zabudowany 50 na godzinę i nie mamy możliwości tego, żeby to zobaczyć, jak się sprawuje na jakimś torze. Druga sprawa, to samochody nie są na żadne duże tory typu jakiś tam Poznań czy coś, tylko one odnajdują się najlepiej na małych torach jak Modlin czy Słomczyn, gdzie mamy pełno zakrętów, no bo jakby nie patrzeć, ten samochód skręca, a nie A nie jest tylko do jazdy na wprost. To nie jest Audi, że mamy napęd quattro, mamy silnik typu pięciocylindrowy jak w Audi RS3 i ten samochód jest tylko szybki na prostą, tak? Tylko on skręca. Druga sprawa, nie mamy turbodziury tak dużej jak w Audi, no bo Audi zanim tę swoją dużą turbinę i 400 koni napompuje, ona chce jechać praktycznie 2700, to już jest jadowita. Jeździłem Audi RS3 i wiem właśnie, że jej bolączką jest strasznie turbodziura. Druga sprawa, miałem też okazję jeździć Golfem R, 7R i to jest w ogóle inna charakterystyka tego samochodu, bo mamy mniejszy silniczek, mamy mniejszą moc, a według mnie jest dużo bardziej elastyczny niż Audi RS3, bo tam, żebyśmy zyskali duży pik, no to trzeba poczekać, żeby to się wszystko naładowało, a Golf takich problemów nie ma. Z drugiej strony, znaczy, jeśli jak szukałem, oho, już myślałem, że wyjedzie. Jak szukałem samochodu, w ogóle nie rozważałem zakupu Audi czy innego Waga, choć wszyscy mówili, kup Waga, będziesz miał bezobsługowy samochód, bezproblemowy. Tylko że ja nie lubię czegoś, co jeździ dużo, bo jakby nie patrzeć na polskich drogach, co drugi samochód to jest VAG bądź BMW, a Renówek nie ma.
To prawda, rzadko jest możliwość spotkania tego auta na polskich drogach, tym bardziej w tej wersji. Więc tak naprawdę, no, co dużo mówić, Audi, wszystkie wagi po prostu jeżdżą na co dzień i widzimy to tak naprawdę codziennie. Więc
Dopiero jak kupiłem Megankę, to rzuciły mi się w oczy Focusy ST i ich pięciogarowy silnik w R5 i 2,5. Fajnie to wszystko gada, tylko dalej mają też swoje problemy typu urywanie półosi. No bo tam mamy za duży moment obrotowy i ich wadą są po prostu słabe półośki, ale i pękające.
I pękające bloki no, silnika, tak? Meganka jako takich problemów z silnikiem teoretycznie nie ma, tak jak ludzie mówią, no ja mogę powiedzieć co innego, bo już przerobiłem troszeczkę ten samochód i wiem, że na przykład silnik, jaki ja mam, czyli z RS3, ma tendencję do pękania głowic. I tu chodzi głównie o to, że te samochody nie lubią gazu. Akurat mój, kiedy ja go kupiłem, ten gaz posiadał, tak? I z racji tego, że ten gaz posiadał, no to ta głowica niestety pękła. Dlatego gaz został wymontowany. Czasami jest tak, że chciałbyś, żeby sobie strzeliło, bo powiedzmy dużo ludzi i chciałbyś, żeby ktoś tam zwrócił uwagę na ten piękny pomarańczowy bolid, a czasami jest tak, że nie chcesz, żeby strzeliła, bo powiedzmy masz smutnych panów, a ona sobie wtedy w tym momencie strzeli. Renault lubiło eksperymentować, bo już nie lubi. Przykładowo Espace z silnikiem od F z Formuły 1. I najszybszy van chyba, który miał powstać i miał wyjść w ogóle do produkcji, no ale no nie wyszło. Teraz zrobił to Mercedes AMG One, który ma też silnik.
No ale w zakrętach tu czuć, że ten samochód się naprawdę tak trzyma, że to...
No i to był piąty bieg, 2000 obrotów. Idealny samochód na tor.
A my już właśnie zjeżdżamy. Jest jakiś gruz. Tu kolega nasz cudowny. Dzięki wielkie.
Dzięki.
Do zobaczenia w pracy.
Do zobaczenia.
Dziękuję Ci za możliwość nagrania.
To była czysta przyjemność.
Wbijajcie do kolegi na Instagrama, PoProstuBolo. Do zobaczyska, cześć.